Siemanko moi drodzy, zapraszam was na podsumowanie najciekawszych wydarzeń piłkarskiego weekendu. Opowiem wam m.in. o koszmarnie wyglądającej kontuzji Neymara, niesamowitej statystyce rzutów wolnych Messiego, prawdziwym koszmarze Bayernu i mega ciekawej sytuacji w Bundeslidze, o przełamaniu Roberta Lewandowskiego, wielkiej szansie Lorisa Kariusa, fenomenalnej formie Rashforda, o kolejnej wtopie Chelsea, nieudanym debiucie siwego Bajeranta Paulo Sousy, niecodziennej sytuacji w meczu Atletico czy o wesołej ekstraklasie. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i zapraszam was do świata piłki. Więcej, więcej na transfery, a na pewno będzie dobrze. Rozumiem ostatnia porażka z Borussią, ale żeby przegrać u siebie z najgorszym w lidze Southampton, to już prawdziwa sztuka. Współczuję kibicom Chelsea, wyjebać w jeden sezon ponad 600 milionów euro na transfery i wygrać tylko dwa z ostatnich 14 spotkań. Przy okazji zapraszam was na wczorajszy filmik z klubami, które wydały najwięcej na transfery w ostatnich latach. Rekordzista Premier League pod względem najdroższego transferu nie chciał grać dłużej w Benfice, ponieważ tak bardzo chciał do Chelsea. No to w niecałe 20 dni przegrał z The Blues więcej meczów jak przez ponad pół roku w Benfice. Ale jak nie umiesz wygrać, to chociaż bądź jak Schalke, remisuj wszystkie mecze 0-0. Nic tylko stawiać dokładny wynik u bukmachera. A tak na poważnie, po porażce z Southampton piłkarze Chelsea dostali 2 dni wolnego. Pytanie tylko, czy to już nie czas, aby pomyśleć nad kolejną zmianą trenera, bo póki co Graham Potter ewidentnie sobie nie radzi. Można zremisować spotkanie, mając 74% posiadania i oddając 6 razy więcej uderzeń od przeciwnika? Można, jak najbardziej, o ile jesteś Manchesterem City. To oznacza, że Arsenal ponownie wraca na fotel lidera, ponieważ kanonierzy pokonali w swoim meczu Aston Villa. Zwycięstwo wyszarpali jednak dopiero w doliczonym czasie, a co ciekawe, Martinelli cieszył się ze zdobycia gola, zanim jeszcze trafił piłką do siatki. W 23 meczach tego sezonu Newcastle przegrało tylko dwa ligowe spotkania i co najlepsze, oba z Liverpoolem. The Reds w przeciwieństwie do Chelsea zaczynają powoli gonić czołówkę. Dwa kolejne ligowe zwycięstwa przyszły w najlepszym możliwym momencie, ponieważ tuż przed starciem z Realem w Lidze Mistrzów. Akcją meczu popisał się Nick Pope, który chyba zapomniał, że piłka nożna to nie siatkówka czy koszykówka. I teraz najlepsze. Sroki grają za tydzień finał Pucharu Ligi Angielskiej z Manchesterem United. Czerwona kartka wyklucza Pope'a, a drugi bramkarz Dubrawka grał już w tych rozgrywkach w barwach innego klubu, także również jest wykluczony. Trzecim bramkarzem Newcastle jest Loris Karius, także wszystko wskazuje na to, że bohater tego pamiętnego finału Champions League dostanie swoją szansę akurat w finale Pucharu Ligi Angielskiej. Taki tam zbieg okoliczności. Przypomnę, że Karius ostatni raz zagrał w oficjalnym spotkaniu równe 2 lata temu, w lutym 2021 roku.
Kolejne zwycięstwo United, tym razem 3-0 nad Leicester. Jako fan Liverpoolu muszę przyznać, że Rashford w tym sezonie to prawdziwy kozak. Niesamowita przemiana Anglika pod wodzą Erika ten Haga. W całym poprzednim sezonie zdobył 5 bramek i 2 asysty, a teraz już na przełomie lutego ma na koncie 24 bramki i 8 asyst we wszystkich rozgrywkach. No i co ciekawe, Manchester jest delikatnym faworytem bukmacherów w czwartkowym rewanżu z Barceloną. Barcą, która przystąpi do tego spotkania nie tylko bez kontuzjowanych Dembele oraz Pedriego, ale i także bez pauzującego za kartki Gaviego. Niby to tylko Liga Europy, ale jako ciekawostkę dodam, że pierwszy mecz Barsy z Manchesterem zainteresował ponad 2 razy więcej widzów niż pojedynek Bayernu z Paris Saint-Germain. Przechodząc do tematu Barsy, wygrali z Kadyksem 2-0 i co najważniejsze, w końcu przełamał się Robert Lewandowski. Lewy zobaczył źle ustawionego bramkarza i trafił do siatki uderzeniem z 17 metra. Po bramce wysłał całusa Ani Lewandowskiej, która oglądała to spotkanie z trybun Camp Nou. Co ciekawe, na zdobycie pierwszych 15 bramek w La Lidze Lewandowski potrzebował zaledwie 19 spotkań. Pod tym względem jest drugim najlepszym piłkarzem w XXI wieku. Szybciej tę granicę przebił jedynie Cristiano Ronaldo w sezonie 2009-2010. Ale wiecie, co jest dla mnie największym zaskoczeniem? Że żadnej z tych bramek Lewy nie zdobył z rzutu karnego. Z kolei Barca w tym sezonie ewidentnie dwie twarze. Niesamowita defensywa w lidze, tylko 7 straconych goli w 22 meczach i aż 14 w 7 meczach pucharowych. Co ciekawe, te 17 czystych kont po 22 kolejkach to oczywiście rekord wszechczasów Ligi Hiszpańskiej. Jeżeli chodzi o tabelę, Duma Katalonii utrzymuje 8-punktową przewagę nad Realem, a w klasyfikacji snajperów Robert powiększył przewagę nad Benzemą do 4 bramek. Były 3 porażki z rzędu, były kłótnie w zespole i gdy wydawało się, że gorzej być już nie może, spotkanie z Lille Neymar opuścił na noszach. Na tej powtórce wygląda to wręcz koszmarnie, noga wygięta jak banan. I znowu ta kostka. Neymar ewidentnie ma problemy z kontuzjami stawu skokowego, przecież dopiero co miał problemy z kostką na mundialu. Kolejna kontuzja tuż przed urodzinami siostry, niesamowity zbieg okoliczności. Na szczęście dla Paryżan w doliczonym czasie meczu Messi zrobił to, co potrafi najlepiej, czyli załadował kolejną brameczkę z wolnego. Akurat na tym weekendzie w angielskiej telewizji pojawiła się taka statystyka z najlepszymi wykonawcami rzutów wolnych od 2016 roku. Łącznie w całej karierze Leo zdobył 61 goli po uderzeniach z rzutu wolnego. Co ciekawe, Messi jest również ostatnim piłkarzem, który zdobył gola z wolnego dla Barcelony, a przecież od 2 sezonów gra w barwach Paryżan. A skoro jesteśmy w temacie rzutów wolnych, taka ciekawa statystyka. Najwięcej bramek z wolnego w historii ma Juninho, który trafił 77 takich bramek. Na drugiej pozycji z 66 golami Ronaldinho, na trzeciej z 65 bramkami David Beckham i na czwartym właśnie Leo Messi. Widać po Mbappe, że zeszło z nich powietrze po tym golu Messiego w doliczonym czasie. Swoją drogą obrońcy Lille próbowali zatrzymać go w dosyć ciekawy sposób.
Za co oni tam łapali? Może są fanami CR7, a Mbappe jako również wielki fan Ronaldo miał gadki jak Garnacho marki Ronaldo. A tak na poważnie mina Mbappe chyba wszystko wyjaśnia. Jeszcze na plecy mogli mu wskoczyć, tak jak podczas minionego weekendu ten chłop z Bristolu podczas meczu z Sunderlandem. Kończąc temat francuskiej piłki, taka ciekawostka. Z 52 punktami w 24 meczach Olympique Marsylia zaliczył najlepszy start sezonu w całej swojej historii. Gdy Bayern sprowadzał Sommera, w jednym z odcinków powiedziałem, no to teraz może w końcu wygrają z Mönchengladbach. Nic z tych rzeczy, moi drodzy, Borussia Mönchengladbach to prawdziwy koszmar Bayernu. Wygrali wszystkie 4 ostatnie spotkania z Bayernem. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę 10 ostatnich bezpośrednich pojedynków, bilans to 6 wygranych Gladbach, 2 remisy i tylko 2 zwycięstwa Bayernu. Paris Saint-Germain chyba powinno udać się do nich po jakieś lekcje przed rewanżem. Potknięcie Monachijczyków wykorzystała Borussia, która w 2023 roku prezentuje najlepszą formę spośród wszystkich klubów w najlepszych europejskich ligach. Wygrali wszystkie 8 spotkań od początku tego roku kalendarzowego. Jeszcze 6 kolejek temu Borussia traciła do Bayernu 9 punktów. Obecnie mają już taki sam 43-punktowy dorobek. Nie pomyślałbym, że Bundesliga może być w tym sezonie aż tak ciekawa. Po 21 kolejkach cała pierwsza trójka z taką samą liczbą punktów, a nawet szósty w tabeli Eintracht traci tylko 5 oczek do lidera. W lidze włoskiej cała czołówka oprócz Atalanty wygrała swoje weekendowe spotkania, co oznacza, że Napoli utrzymuje 15-punktową przewagę nad drugim w tabeli Interem. Z kolei nieudany debiut w Salernitanie siwego Bajeranta Paulo Sousy i humor Gituwa. Podejrzewam, że właśnie tak zareagowała większość kibiców reprezentacji Polski, gdy zobaczyła wynik Salernitany z Lazio. Co ciekawe, po meczu Sousa nie szczędził słów krytyki Piątkowi i powiedział, że Polak musi się poprawić w ataku pozycyjnym. Z kolei bohaterem zwycięskiego meczu Bolonii został Łukasz Skorupski, który obronił rzut karny, a następnie dobitkę z najbliższej odległości. Kończąc temat Ligi Włoskiej, La Gazzetta dello Sport twierdzi, że Juventus podjął decyzję o wykupieniu Arka Milika z Marsylii. I w sumie jak zobaczyłem kwotę 7 milionów euro za Milika, to wcale się nie dziwię, nic tylko brać. Jeżeli nie możesz podbić świata najlepszymi piłkarzami i dobrą piłką, to zawsze możesz chociaż sprawić trochę uśmiechu na twarzy widzów. Z takiego założenia wyszedł chyba bramkarz Korony, wznawiając tę akcję. Następnie popis w tym samym spotkaniu dał również piłkarz Lechii, który w tej sytuacji zamiast trafić do bramki, trafił w swoje pośladki. A z kolei w tej sytuacji nie trafił piłkarz Lecha. Ale to nie koniec weekendu z wesołą ekstraklasą. Gdy spojrzycie na to zdjęcie, pewnie stwierdzicie, że najpierw był ten kadr na dole i piłkarz Górnika dogrywał do tego do środka, ale nie w ekstraklasie. Zdjęcie na dole prezentuje miejsce, w które zawodnik oddał uderzenie. Po prostu ekstraklasa, tego nie ogarniesz.
Z szybkich newsów i ciekawostek, mimo że Atletico było gospodarzem meczu z Bilbao, podopieczni Diego Simeone wyszli na boisko w swoich wyjazdowych strojach. Skąd taki pomysł? Wszystko po to, by przyjezdni mogli zagrać w swoich tradycyjnych biało-czerwonych pasach. Oddali tym gestem szacunek swoim rywalom, którzy obchodzili 125-lecie powstania klubu. Niedługo trwała przygoda Marcelo w Grecji. Włodarze Olympiakosu stracili do niego cierpliwość i oficjalnie zerwali kontrakt z Brazylijczykiem. Maciej Skorża zadebiutował w roli trenera japońskiej Urawy. Jego zespół przegrał z Tokio 2-0, ale zobaczcie na te trybuny, ładnie tam żyją ludzie piłeczką w tej Japonii. Praktycznie cały piłkarski świat oddał na tym weekendzie hołd tragicznie zmarłemu Cristiano Atsu. Co ciekawe, po bramce dla Ajaxu Kudus podniósł koszulkę, aby pokazać napis RIP Atsu i sędzia nie dał mu za to żółtej kartki. I to jest klasa, właśnie takich sędziów potrzebujemy. A skoro jesteśmy w temacie arbitrów, to i Ekstraklasa ma swojego Mateu Lahoza. Sędzia Damian Sylwestrzak pokazał w tym sezonie aż 102 żółte kartki w 16 spotkaniach. Przypominam, że przed nami kolejne mecze Ligi Mistrzów, w tym starcie Realu z Liverpoolem, a także rewanż Barsy z Manchesterem i drugi mecz Lecha z Bodo. Koniecznie zostawcie zatem subika, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Piąteczka.